www.ru2012.pl jest książką będącą zwieńczeniem pewnego cyklu, nazwijmy go umownie cyklu WWW, książek o tematyce militarnej, ale w zasadzie opowiadającej losy pewnej grupy przyjaciół, którzy są żołnierzami Wojska Polskiego. W wyniku pewnego splotu okoliczności przeniesieni w czasie do okresu II wojny światowej. Tam poczynają sobie, począwszy od roku 1939, no, w rozmaity sposób, walczą, potem wyjeżdżają do Stanów Zjednoczonych, gdzie próbują przetrwać wojnę, potem wracają, trafiają na Powstanie Warszawskie. W końcu udaje im się wrócić do czasów współczesnych i o tym opowiada www.ru2012.pl. Jest to historia domykająca losy pułkownika Grobickiego i grupy jego przyjaciół. Dzieje się ona w trzech planach czasowych. Ma pewne retrospekcje do czasów II wojny. Opowiada również o pewnych wydarzeniach w 2007 roku, czyli od momentu startu tej grupy bohaterów do czasów II wojny, ale przede wszystkim dzieje się w roku 2012. Rzecz się rozrosła do 4 tomów i myślę, że jeżeli miałbym zdefiniować rodzaj czy gatunek literacki, który ten cykl sobą prezentuje, to myślę, że powiedziałbym, że to jest książka przede wszystkim przygodowa, opowiadająca o losach żołnierzy, którzy no, są co chwilę rzucani w jakieś tarapaty, ale również mająca za tło bardzo silny kontekst historyczny. I ta historia jest obecna we wszystkich tych tomach. Występują postacie historyczne, które co prawda robią i postępują i mówią co innego niż w rzeczywistości, niemniej jednak są odwzorowane w sposób dość precyzyjny, taki na ile był mi znany po prostu, jeżeli chodzi o charakter czy osobowość tych ludzi. Również nie uciekam od pewnej intrygi kryminalnej. W każdej z tych książek jest jakiś haczyk kryminalny, to znaczy również jakieś drugie dno polegające na tym, że bohaterowie muszą pokonywać pewne przeszkody w postaci jakiegoś spisku czy jakichś ludzi, którzy chcą zrobić zupełnie co innego, co jest niezgodne z interesami naszych bohaterów. Także to jest taka konwencja książki przygodowej, z elementami książki historycznej, sensacyjnej również. Rzeczywiście pojawiają się pewne ingerencje naszych bohaterów w historię znaną z podręczników, jak chociażby w mojej opowieści gubernator Hans Frank ginie na rynku krakowskim w grudniu 1942 roku od kuli wystrzelonej przez snajpera. Nasi bohaterowie próbują po prostu, wykorzystując swoją wiedzę i umiejętności oraz pewne pozostałości uzbrojenia, no, wygrać tą wojnę z Niemcami. I częściowo im się to udaje.